No.
Zobacz, kolego, tu jest blokada, bracie. Trzymasz żyłeczkę i kręcisz lody.
No właśnie widzę, widzę. Ale powiem ci, zajebista wędka, kurde.
Wiesz, o co chodzi?
O.
Zobacz. Patrz!
No widzę właśnie.
To się rozkłada, pyk, raz. Tutaj druga i jak ją bierzesz, proszę, to ona jest dotąd.
Bajka. No, no to widzisz.
I bierzesz sobie pod paszkę i idzie, zobacz.
No, ale pokaż, ciężka jest w ogóle ciężka.
I kręcisz, no masz, zobacz, no przecież ci nie będę żałował.
Kurde.
Taki się ma sprzęt. Co ty myślałeś?
No to widzisz.
I teraz, bracie, kręcisz lody, tak?
To fajnie. No, tylko powoli nie zerwij.
Pyk.
O nie zerwij.
A jak chcesz poluzować, to bierzesz to i ona do góry.
A, a, kurde.
I potem znów, tylko musisz na to kółeczko zakładać.
No.
Weź, zakręć sobie, tylko, tylko delikatnie tak, wiesz, tak, no, no.
Aha, no. Pokaż, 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 pokaż. No ja wiem, że nie zerwał, co nie, no przecież. O.
I równo kręć.
No.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze, no. Poluzuj teraz, to ci opadnie.
Aha. O kurczę.
I do góry unoś.
No.
Jeszcze, możesz się cofnąć do tyłu. No idź spokojnie, no.
No dobra, dobra, wiesz, ale to nie moja wędka, pęknie coś, cholera.
No. Dobra, ale ona jest moja, no co ci się stanie?
Trzymaj, to dobra, weź.
Normalnie zobacz, szastasz tak, przekładasz, zobacz, pyk i kręcisz, zobacz, no normalnie, zobacz, to, no, patrz, pyk.
No. Dobra. Ja to wolę iść w sklepie i kupić rybę, to on łowi teraz, kurde.
Co?
Wolę iść kupić w sklepie.
I do góry, zobacz, o, to tak jak na statku się ustawia.
A, to.
Pyk, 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 pyk.
Co?
Pyk, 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 pyk.
No. I co pyk?
Co, pyk?
No co pyk?
No co pyk?
Skąd to masz?
No jego jest.
Nie rusz tego, co?
Co?
No wędka moja, przywiozłem.
Chyba to jest złomowiec, co nie?
To co z tego?
No ale trenuje.
Robotę mieliście zrobić. Nie mogę w tym biurze naprawdę posiedzieć sobie i, i spokojnie, tylko patrzę w kamerach, że ty y, ten y, próbujesz coś tutaj.
Ale zobacz, która godzina, Paweł, zobacz, która jest godzina, kurde.
Posłuchaj, taki sprzęt to nie jest byle co, to jest raz.
No.
Pokazuję koledze, jaka jest, elegancka jest wędeczka, proszę, jak się kręci, zobacz, zobacz jak to się kręci, widzisz, patrz.
Co, znalazłeś w samochodzie?
A co cię obchodzi, gdzie znalazłem? Po drugie, po drugie, po drugie, my się już nie będziemy stresować, bo już czas na relaks.
No trochę mnie obchodzi, bo jak znalazłeś, to moja wędka. Jaki relaks?
No właśnie. No zrobiliśmy swoją robotę.
Która jest godzina?
No piętnasta trzydzieści.
No.
Powiedziałeś, że do piętnastej ma być zrobione, tak?
No, no mieliście dokończyć autobus, bo już podjeżdża ten.
No to jest zrobione.
Kobelko podjeżdża do rozwalania.
To się, kolego, spóźniłeś pół godziny.
Dlaczego?
Bo o godzinie piętnastej było już zrobione. Proszę sobie iść zobaczyć. A teraz proszę mi nie przeszkadzać, bo ja będę tutaj kręcił lody.
Dobra. Co ty robisz? W beczce co ty robisz?
Zobacz.
Zaraz.
Zobacz, jak się wygina wędzisko, patrz.
No co to, zobacz, co to?
A co to ma?
Ty, bo ci pęknie, kurde.
Dawaj, ty.
Ty, bo pęknie ci wędka.
Ty.
Bierze.
Tak, bierze już.
Bierze.
Chyba choroba. O!
Zobacz, dawaj podbierak, kurna Olek, zobacz jaka sztuka. A, takie się łowi rybki.
Dawaj.
I co ty na to, kierownik?
O kurde.
Co ty na to?
Nieźle.
Co?
Słońce przygrzewa, tak.
<laughs> Co? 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 O co ci chodzi, co?
Dobra.
Przecież ja już czuję weekend.
Dobra, pokaż mi ten autobus i się uspokoję.
Zaraz, za chwilę, poczekaj, spokojnie, bo to trzeba zluzować.
Daj.
Poczekaj, odłożę wędeczkę, rybeczkę też. Później będziemy sobie jedli ją. Dobra.
Tak jest.
Panie kierowniku!
Pokaż, bo ja nie mogę na to.
No co? No zobacz jaka sztuka.
Dobra, chodź.
Ty, bo to e, karaś to ci z mułu widziałem, że wyciągnąłem.
Tak.
Dobra.
Pokaż mi autobus.
Chodź, Paweł, chodź.
Karasie w mule się. No to idź zobacz sobie.
Chodźcie! O kurwa!
No co?
No co?
No co? Coś dziwko?
Zrobione?
Robota zrobiona.
Dziwko? A? No co da się, co? O. Patrz. To sparzyło się, patrz. No i o co ci chodzi?
No popara.
W nas nie wierzyłeś?
I te listwy aluminiowe wyjąłeś?
Tak, wszystkie.
No wszystko już wyjęte.
No dobra.
Także
Więc
zadowolony kierownik.
powiedz, yy, powiedz mi, panie kierowniku, dlaczego ty nie wierzysz w nas, to jest raz.
W nas nie wierzysz.
Po drugie, my się staramy jak możemy, to jest dwa. A po trzecie, zawsze przyjdziesz przed samym weekendem normalnie, człowiek chce się już tak wyrelaksować pomału, a ty zawsze nas tutaj opieprzasz, no.
Ja ci muszę dać tyle, e, wiesz, do wiwatu, żebyś mnie cały weekend pamiętał. A ty już żyjesz weekendem długim, tak?
Oczywiście, że tak.
No, a kto tu będzie robił?
Yy, ja uważam, że was dwóch wystarczy.
A co ci nie będzie?
Nie.
No jak ci?
Chyba już sobie zasłużyłem na to, to tutaj pracę trzecie.
A wniosek urlopowy pisałeś?
A to zapomniałeś, jak mi podpisałeś?
To podpisywałem, ale jakiś miesiąc temu.
A to właśnie ja miesiąc temu złożyłem.
Nie no kurczę.
Dobra, niech on se jedzie, odpoczywa.
Łowi ryby.
My tutaj będziemy pracować. Drugiego nie pracujemy, bo mamy wolny, ale w czwartego w sobotę jesteśmy. Poniedziałek, wtorek jesteśmy i czwartego jesteśmy w sobotę. Damy radę sobie z ciebie. Jedź, odpoczywaj, należy ci się ten wypoczynek za te siedzenia, co żeś wyjął.
O.
A może ktoś tutaj z naszych oglądających będzie chciał ten coś kupić z tego autobusu, to też zapraszamy.
Nareszcie. A jeszcze chciałem zauważyć jedną rzecz, panie kierowniku.
No.
Tak, żeby już było to wszystko dopięte na ostatni guzik.
No.
Zobacz, jak są pięknie wyjęte wszystkie siedzenia. Każda śrubka jest wykręcona, nic nie jest porwane. Siedzenia są, może jeżeli ktoś będzie chciał, proszę bardzo.
Twoje siedzenia mnie obchodzi, mnie obchodzi, zobacz, jaka aluminiowa ta e, profilek ładny.
Znowu to samo.
Dobra, słuchaj, a gdzie ty jedziesz? Gdzie cię można szukać?
Ja dam znać.
Co?
Ja dam znać.
To tajemnicę?
Niech to będzie tajemnica.
No widzisz, jaki to jest?
Jadę sobie odpocząć na łono natury
Jedzie gdzieś tam, e, ty.
On się, on się martwi, że my go zwiedzimy.
normalnie.
E, za chałupę jedzie, kurwa, rowerem.
Ta becce łowić ryby.
Jak on w beczce łowi, to gdzie mu daleko potrzeba? Za chałupę kawałek odjedzie, w sadzawkę wrzuci tę wędkę, będzie siedział cały weekend.
Tak. I powie, że na Mazurach był, co nie? Dobra.
Ja po prostu zaczynam trenować tą robotę. Wszystkiego najlepszego.
Dobra, nara.
No nara, nara. Oj.
Ja muszę jednak tego wszystkiego pilnować, żebyś ty mógł wypoczywać, to ja muszę tego pilnować.
Dlatego jesteś właśnie kierownikiem.
Dobra, idę zobaczę, bo jeszcze przyjechał e,
Właśnie.
Dobra.
kierowca lawetą.
Nie wierzył w nas, co nie?
Tak.
Dobra. Wszyscy muszą odpoczywać, bo kierownik musi pracować. No ale taka jest robota kierownika, więc nie jeden z was, co nas ogląda, jest też kierownikiem. Nie jest to łatwe, ale ja ich tak docisnę, że oni będą pracować, a, a ja będę odpoczywał po weekendzie. O, lawetka przyjechała. Następne auta przyjechały. To nie odkręcili, nie odkręcili blach?
Na farmery była, nie miałem klucza takiego.
Wszyscy kurwa na weekend. Samochód przyjechał. Proszę bardzo. Vectra C. Telewizorek. Wszyscy wypoczywać, a ja będę pracował. Dziewczyny, dziewczyny, mamy Vectrę C na wadze od, kli od klienta. Jeszcze nie wa- O, teraz stoi Vectra C od klienta na wadze. Ja też pojadę na weekend, jak sobie kabrioleta odpalę. Zobaczcie. Było Volvo, jest teraz C C trzysta siedem, bardzo ładne. A i muszę, oni wszyscy tylko wolne, wolne, wolne. Tego live'a obiecałem i obiecamy i przepraszamy was bardzo, że tego nie było po majówce na sto procent. Czwartek, piątek robimy. Mamy już na to pomysł. We trzech usiądziemy przy kamerze, będziecie zadawać nam pytania. Staram, postaramy się na wszystko odpowiedzieć. A tak ogólnie pamiętajcie, że w Piotrostalu zawsze możecie kupić te części, możecie zezłomować auto, sprzedać złom. Rozbi- rozbiórki też robimy, jakby ktoś chciał rozwalić jakąś chałupę czy jakąś wielką firmę, też zapraszamy do nas. Nasz prezes bardzo lubi rozbiórki. O, tutaj też fajna Honda jeszcze. No tak ogólnie nasz operator jeszcze pokaże wam plac. I życzę wszystkiego dobrego w ten weekend. Bawcie się dobrze, grillujcie, pijcie, odpoczywajcie, a później wszyscy naładowaną energią wracajcie do pracy.